Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku z Robloxa.
Wow.
Dzisiaj gram z moim takim kolegą. Możesz się przywitać.
Siemano.
No, dzisiaj nagrywamy, jak łamiemy kości. I patrzcie to, widzowie, mgłę aż dostałem i zobaczycie, trochę pograliśmy sobie też. No, patrzcie, no tutaj trochę ręki połamanej, no kolano i kostki. No i dobra, replay.
O, wow.
Jak będziecie chcieli nas szukać, widzę, no to ja wiadomo, mam bacona. A ten mój kolega, no to zaraz zobaczycie, jakiego on ma skina. No i dobra, ile będę leciał na godzinę? No i lecę, no ze 115.
Ja jak to czekam na ciebie u góry.
Dobra, no to zaraz sobie widzę, zobaczycie, jakiego on ma skina i ile kości połamane. No trochę połamanych. Dobra, no gdybyście nas szukali, no to to jest ten, o właśnie, mój kolega. No, on ma fajny skin, a ja mam bacona. Dobra, to ja skaczę, widzowie. Balonem się wznoszę. I skaczemy.
I lecimy na...
Siu. Ju, kark na pewno połamany. O.
Dobra.
Ała, to musiało boleć. I trup na miejscu.
Ej! Ej! Ja poleciałem za ten sklep.
Oho. O! Dobra, tutaj te, no, łokieć, no i stopy też połamane, no i tam inne. Będziecie sobie tam widzieć, widzę, nie chce mi się mówić. No, o Jezu! <gasps> Prosto na głowę leciałem, widzowie, ale nie uda mi się na głowę. Jednak udało się. O!
Ja 115 na godzinę też na głowę, ała.
O! O, widzowie, ale noga poleciała.
Ała.
Aż noga... Uuu, bark, łokieć. Tutaj ten połamany przy ręce, widzowie, przy żyłach. Dwie. Kolano i dwie kostki. Dobra. O, ale lecę wysoko, widzę, ja bym chciał skoczyć z samej góry. Jo.
Ej, ile masz pieniędzy?
Ja mam 41 tysięcy. Nie wiem, widzę.
Ja jestem na jakimś tym innej mapie, jestem wyżej po prostu.
O.
O kurde, ale tu jest wysoko.
Albo to pewnie jesteś na samej górze. Nie wiem, widzowie, jak będzie słychać, no, mogę na niego mówić już Wojtek, już. Nie kolega, tylko Wojtek, no. Zobaczymy, widzowie. Mam 40.
O Jezus Maria, ej, mi się noga wygięła w drugą stronę.
O Boże, o Boże, widzowie, ale poleciałem.
Ała.
Aż przy tym balonie prawie wylądowałem. Nie wiem, jak będzie słychać Wojtka, wiadomo, bo na telefonie z nim gadam. Dobra. O, stąd się rozpędzić, stąd i patrzcie teraz, widzę. Teraz się odpali. Uhuhu, szpagat robiłem w powietrzu, widzowie. Co to szpagat z historii? Jo, uuu, aż mgły trochę dostałem. O. Ślizgam się jeszcze, widzowie.
O, a nie, to nie ty chyba jesteś.
Nie, ja przy drzewku wylądowałem tym pierwszym.
Ej, ja helikopter robię.
<laughs> Yes, level czwarty, level trzeci mam. Teraz lecimy po level czwarty. Dobra, idę stąd. O, szpagat w powietrzu! Lecimy! Tylko uwaga, żeby nie rozbić sobie wiadomo czego. I już swoich. O, ale mnie poturbowały jeszcze były te beczki z benzyną, jak mi wzięły, no to nieźle. I co? Prawie całe ciało połamane. 5.
O kurde. Ej, co jest? Jak mnie wypaliło?
Patrzcie teraz, widzowie, teraz się odpali. O, na głowę lecę. Jo, mgły trochę.
Ej, poczekaj, ja zaraz wrócę, muszę coś zrobić.
Dobra. O, widzowie. Jo. O, ale. Wszystko. O! Widzowie, za niedługo czwarty level. Ufam.
Dobra, ja już za dużo otworzyłem. Ja mam... O kurde, 12 tysięcy dostałem.
A ja mam 60 tysięcy. Ole lecę. No i dobra, no nie spadłem na sam dół, no niestety. Ole, ktoś tam poleciał na sam dół. <laughs> Widzowie, będziecie to...
Co ty zrobiłeś?
O Boże, głowa wygięta, po prostu głowa liże brzuch po prostu. Będziesz to widział na tym, na odcinku.
O kurde!
O, lecę, San Francisco, ale lecę. Patrzcie, widzę, jak ja lecę szybko. Jo. O, Wojtek spada też. Ja przy tym drzewku różowym spadłem, przy tych diamentach.
Jesteś? Tam jesteś. Dobra.
Za niedługo czwarty level będę miał, widzowie. Ej, jak ty kupiłeś tą mapę nową?
Wiesz co, jak będziesz na samym dole, to masz, nie dajesz powtórka, tylko masz tam sklep.
A, kliknąć Shops. Dobra.
No właśnie, shops, tam, wiesz, no shops i tam masz etapy tak jakby, nie?
Ty
Po środku, po lewej.
jesteś na A2 czy na L1?
Ja jestem na L1.
L1?
L1, no.
Dobra, to lecę do ciebie.
Jestem na
O, siema.
Ui.
I believe I can fly. Ale lecę, widzowie, Nie widziałem cię teraz.
Ej, zobacz na mnie!
O, o.
Au, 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 au.
To musiało boleć. Robi wrażenie. Spadnij, spadnij, spadnij na sam dół, proszę. Jest, spadał na sam dół.
Ej, ale wyobraź sobie, że ktoś by też w prawdziwym życiu tak spadł.
O Boże, no to trup na miejscu, trup na miejscu.
Jezu, śmiesznie. No to nawet nie ma co zbierać.
O, to od razu. Do grobu. Jest, mam level 5. Replay. Dobra, widzowie. Lecimy. Oho, ale głowę już wygina, już głowa połamana chyba. Jo. 100 na godzinę nawet nie leciałem.
Jest, dupno. Dobra.
Proszę wyleć, wyleć, wyleć jeszcze tam na dół. Będę leciał na dół? Jest, lecę na dół. O, <gasps> dawaj, please, na beczki. Jest, na beczki. Na beczki poleciałem i przy tych tutaj co tańczą, przy tych wylądowałem.
Aha. Jezu, nie pamiętam. Się no.
Dobra,
O, wow.
dobra widzowie. O, ja bym tam... O Boże! Dobra widzowie, wznosimy się. Patrzcie, widzę, jaka górka fajna. Leć, leć, leć.
Czemu ja dostałem 2 za to, że złamałem sobie całą głowę?
Jestem sama
Lecimy. Ule, lecę. Boże, jaka tam Małysz. Ale tu nie będzie 102 metry, tylko będzie z 50 metrów.
Chłopie,
Tylko będzie 150.
Adam Mały, 102 metry.
150 metrów tutaj będzie zara. O Boże, ja cały czas lecę. Jo! Słyszałem, jak coś mi hukło. No i zleciałem na sam dół. O, jeszcze na nóżki trochę wylądowałem. I co? Ile połamane?
Ej, a w sumie co ty masz w Polish Car Driving? Bo ja mam ogólnie ciężarówkę i zbieram na betę.
A ja mam betę za 99 koła, a teraz ona jest za 100 coś koła, za 111 chyba koła jest i mam ciężarówkę nową. O, ale widzowie oślepienie dostałem.
A ja sobie zbieram na betę i w sumie więcej nie będę.
Ale widzowie oślepienie dostałem, aż się trzęsę. O, zaraz level 5.
Ej, ja mam 160 tysięcy.
Aha. Dobra, no to ja ukończę ten odcinek, no bo 10 minut tak odcinek nie chcę za dużych tego odcinka, tak wiadomo, żebyście się nie nudzili, no bo co tu ciągle ciągle oglądać te kilka razy te skoki, ten i łamanie kości. Nie wiadomo, no, też mogą być silne kości połamane, ale widzę, dolecę do dołu i kończę wam ten odcinek. Patrzcie, za jak ja lecę. O, jeszcze o drzewo się odbiłem.
Może będzie dzisiaj jeszcze jeden z innej gry.
O, ale szpagat na końcu zrobiłem. Dobra, to ja bym ukończył ten odcinek i widzimy się w następnym odcinku. Możesz się pożegnać.
No to w sumie życzę miłego dnia i do widzenia.
No, cześć widzowie.